Dobry wieczór Państwu. Nie wiem, czy oglądaliście sobie mecze z Ligi Mistrzów. Ja sobie obejrzałem, niestety straciłem niecałe dwie godziny na mecz Atalanty z Realem Madryt. E, totalna tragedia, padaka, po prostu ja w tym czasie zdążyłem zrobić trzysta innych rzeczy, sobie tylko trzymałem komentarz wtedy już w pewnym momencie. E, no chociaż większość meczu i tak obejrzałem, masakra, ja jakoś nie umiem trafić z tymi spotkaniami. Ostatnio też oglądałem Chelsea z Atletico, w którym się nic nie działo, a w Bayernie padło pięć bramek, no myślałem po prostu, że oszaleję. E, no ale, znaczy oczywiście, no była przewrotka Giroud, no to przecież do takich okazji warto oglądać mecz, co, co swoją drogą wygrało mi zakład, bo postawiłem na Chelsea, bo tak sądziłem, że, że, że coś czułem, że to Chelsea wciśnie kikuta jednego i wygra, więc jak raz się udało. Ale dzisiaj już nie, dzisiaj już postawiłem, postawiłem na, z kolei na, na to, że będzie powyżej dwóch bramek w obu spotkaniach i ani jedno nie weszło, co mnie trochę zaskoczyło, no bo Atalanta z Realem, no to Atalanta liczyłem, że ofensywnie zagra. No i kto oglądał, ten wie, że w dziewiętnastej minucie chyba czy gdzieś tam na początku w jakiejś takiej padła czerwona kartka em, na niekorzyść Atalanty. Jak najbardziej zasłużona moim zdaniem, też bym dał czerwoną na miejscu sędziego Mendy. Nieważne, czy poszedł na faul, czy nie poszedł na faul, po prostu wygrał to, wyprzedził e, obrońcę, obrońca wszedł na raz i trafił zawodnika nie w piłkę. Czerwona kartka z automatu. Em, no i oczywiście chodzi o to, że wychodził na sam, no gdyby nie wychodził na sam, no to jest inna rozmowa. E, sam na sam. I teraz chciałbym, to o czym chciałbym wam powiedzieć. I ja po tej czerwonej kartce i po pierwszej połowie słyszę tych komentatorów z T V P jeden. E, głównie tego drugiego pomocniczego, ja nie wiem, jak oni się nazywają, który cały czas: o, ale ten Real miał pomysł na grę, ale go Zidane poustawiał ten zespół, oni w ogóle nie mają kadry, a tak ich poustawiał, bo widać, że dominują Atalantę. Ja miałem takie, a? A w którym miejscu to widać? Atalanta gra w dziesiątkę od dziewiętnastej minuty, a ci klepią w poprzek i czasami jakaś wrzutka dojdzie i jeszcze będzie strzał z głowy. Jedyna taka mega groźna sytuacja, ja wiem, że Real wygrał jeden zero, ale zaraz do tego przyjdziemy. To było, jak Varane uderzył z główki, chyba to był Varane, i ten ich bramkarz bardzo fajnie to wyciągnął, naprawdę bardzo fajnie to wyciągnął i to było naprawdę groźne, ale to też było z wrzutki po prostu. Ja miałem takie, no gdzie jest ta dominacja, gdzie? I, i on ca-, aha, i najważniejsze zdanie, ale Zidane, widać ten plan na spotkanie. Ja mam takie, plan? To planem było, żeby Atalanta dostała czerwoną kartkę, czy o co w tym planie chodziło? Bo ja tego planu nie widziałem. Czy o to chodziło, żeby grać w poprzek? No jakaś totalna masakra, no przecież zespół, który gra e, o bramki na wyjeździe, które się liczą podwójnie i ma przewagę jednego zawodnika, to on powinien siąść na tej Atalancie i powinni ich tam po prostu porobić cztery do zera, gdyby to był Real, który faktycznie ma plan na spotkanie. Ja, żeby nie było, ja nie jestem jakimś, nie wiem, fanem Realu, zwolennikiem, tylko po prostu, no jak komentator i ci w studiu też, o, ale ten Real zagrał, w ogóle rewelacja. I druga połowa, e, no i już jest tak, siedemdziesiąta piąta minuta, Real dalej klepie, Poprzek. Co z tego, że oni mieli siedemnaście sytuacji? Pokażcie mi z tych siedemnastu, e, ile oni mieli klarownych. Poza tą główką Varana, poza tam jeszcze sytuacją, gdzie, e, gdzie Nacho sobie nagle minął trzech obrońców i strzelił, ale to był bardzo duży kąt i w ogóle strzelił gdzieś w kosmos. E, poza sytuacją, gdzie chyba tam Isco dostał to w polu karnym i było tysiąc obrońców Atalanty i po prostu nie trafił w bramkę, no ale to była bardzo niewygodna pozycja. Nie, nie było sety, nie było żadnej sety wypracowanej. E, przynajmniej, no nie wiem, może ja oglądałem jakiś inny mecz, e, możecie mi zaraz powiedzieć w komentarzach, ale no po prostu i ci komentatorowie tak, e, komentatorzy w, w siedemdziesiątym, w siedemdziesiątej piątej minucie, no ale brakuje tego stempla, no coś tu Realowi w tej pierwszej połowie to było wszystko dobrze, ale w drugiej to już mają takie... Grają to samo co w pierwszej, nic się nie zmieniło, dlatego jest cały czas zero do zera. I w osiemdziesiątej piątej minucie piłkę dostaje Mendy, który też sprokurował tą czerwoną kartkę wcześniej, lewy obrońca i strzela prawą nogą, a on jest chyba lewonożny, tak mi się wydaje przynajmniej, a może się mylę. Eee, ładnie po rogu, to nie było okienko, ale to było przy słupku, eee, bramkę spoza pola karnego, to ładna bramka, po prostu mu siadło. I to był ten plan na spotkanie Zidana, że, że Mendy, jego lewy obrońca, uderzy zza pola karnego ze słabszej nogi i mu to wejdzie? Z tą słabszą nogą to mówię, nie daję sobie ręki uciąć, bo nie pamiętam teraz. Jak, jak ktoś taki może komentować spotkania? No po prostu i oni jeszcze, jeszcze teksty rzucają takie, że na, jeśli chodzi o porównanie statystyk włoskich zespołów do, do hiszpańskich, to na ostatnie siedem spotkań hiszpański zespół wygrał tylko raz i była to Barcelona z Napoli, a wiadomo jak później Barcelona została zniszczona przez Bayern, to bo chyba to było w zeszłym roku z Napoli grali. I no i że generalnie, no, że niby te drużyny z Hiszpanii takie mocne i tak dalej, ale jakoś liczby tego nie, że, że liczby wskazują na odwrót. A ja mam takie, ty chłopek, ty przez ostatnie dwa lata to co ty tam krykieta oglądałeś? Co tu się dzieje? Gdzie, według kogo hiszpańskie drużyny są mocne przez ostatnie dwa trzy lata? Gdzie, gdzie są te mocne drużyny? Bo ja ich nie widzę. Okej, Atletico Madryt tak naprawdę jako jedyne gra na tym samym poziomie cały czas. Chociaż teraz przegrali z Chelsea, no ale wiadomo jak gra Atletico, no bunkrują się, jak już ktoś im strzeli bramkę, no to dopiero się otwierają, nie? Mamy Real Madryt, który no czasami ma takie etapy, gdzie, że przez miesiąc, o fajnie grają, fajnie, o Zidane tu poukładał tego, a przez kolejny miesiąc, o Zidana trzeba zwolnić, bo ten Real nic nie gra. To jest mniej więcej tak u nich ostatnio. Atletico Madryt, które gra po swojemu ciągle. No i co tak naprawdę? Real Sociedad się w całkiem, fajn, w całkiem fajną ekipą pokazał w, w jak się nazywa, w, w lidze hiszpańskiej, ale co? Sevilla ostatnio dostała w tyłek od Borussii Dortmund trzy do dwóch, a miała taką pasę. Akurat Sevilla to jest zespół, który gra naprawdę całkiem fajnie pod, pod kierunkiem tego Lopetegui chyba tam trenuje. To, to tak jakbyście wzięli przeciętnego Janusza futbolu, który ogląda Ligę Mistrzów Raz na pół roku, nie, sobie wejdzie i o kurde, ćwierćfinały, o Barcelona to przecież dobry zespół był jeszcze trzy lata temu, to pewnie wygra. I stawia, wiecie, w bukmacherce, że Barca wygra. No nie, nie wygra, to już nie jest ten sam zespół. Aha, i co do tego karnego, no ja wiem, zaraz mi jeden z drugim przyjdzie, że o, tam go, ledwo go tam dotknął się, sam przewrócił, jak zwykle Real, V A R, nieważne. Nie. Mendy wypuścił sobie piłkę i wjechał mu obrońca centralnie w nogi. Gdyby obrońca mu nie wjechał w nogi, Mendy wychodził sam na sam. Nieważne, czy by strzelił, czy by doszedł piłki, nieważne. Obrońca to jest błąd obrońcy. Na własne życzenie. Atalanta niestety indywidualny błąd ich tu zabił. No gwarantuję wam, że jakby taki Bayern trafił na ten Real teraz, <laughs> to, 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 to by tak Real wtedy kontrolował, panie, jak on by skontrolował. E, za, za tydzień jest, są rewanże? Chyba tak. Myślę, że, że, że będziemy mogli sobie na żywo obejrzeć. Piszcie, co o tym myślicie. Mo- można taki live sobie za, zaplanować, bo ja i tak siedzę i sobie tu zerkam na to. Tyle, dobranoc, trzymajcie się. Hej, hej.
You serious?